Na wyższym poziomie ostatnimi czasy jest jedna fajna kontra odnośnie late invade'u. Wiesz, o czym mówię?
Nie do końca.
Chodzi o to, że jakby, zacznijmy od tego, czy wiesz, czym jest late invade. Pewnie wiesz, prawda?
No, domyślam się.
Ale to wiesz, czy się domyślasz?
Znaczy, no możesz powiedzieć, bo wiesz.
No, chodzi o to, że top laner wchodzi z dżunglerem na buffa.
A, tak, no.
No, dokładnie. Więc chodzi o to, że są pewne matchupy w dżungli i na topie, szczególnie w dżungli, dżungler to calluje. Są tacy dżunglerzy, którzy bardzo chcą late invadować. Czyli na przykład, powiedzmy, gramy sobie z góry i oni mają Gravesa i coś tam, a my mamy, powiedzmy, Eliskę, czy tam mamy gorsze picki.
Mhm. Mhm.
Są po prostu pewni bohaterowie jak Olaf i Graves. Olaf i Graves są z tego najbardziej znani. Jak widzę Olafa i Gravesa na wyższym poziomie, szczególnie Graves, to jest praktycznie zawsze late invade.
Mhm.
I teraz jak support może wygrać jednym ruchem grę?
Mhm.
Supporci na wyższym poziomie, jeżeli spodziewają się, że ej, to jest Graves, będzie late invadował, to jeżeli, powiedzmy, gramy z red side'u, to support może poświęcić lekko swoją linię na poczet tego, że pomoże w late invade, pomoże bronić late invade'u. Czyli tak, powiedzmy, ty grasz Nautilusem tutaj i ty Nautilusem stoisz gdzieś w tym miejscu.
Aha.
Dlaczego w tym miejscu?
Aha.
Bo to miejsce jest 50-50, czyli to miejsce jest mniej więcej blisko tego, ale też w miarę jeszcze blisko linii. I teraz tak, buff się spełni, czyli jest 1.30, a support stoi w tym miejscu, gdzieś tu się kręci. I teraz tak, jeżeli oni wejdą, to co się dzieje na late invadzie? Jeżeli tutaj wyjdą przeciwnicy, to ci przeciwnicy zaczynają uciekać, może ci gracze zaczynają uciekać. Oni biegną w tą stronę zazwyczaj.
Tak. Tak.
I oni gonią, bo chcą zabić, prawda?
Mhm.
I ty, jak oni stąd będą gonić dotąd, to ty jesteś supportem w stanie stąd dobiec tutaj i odwrócić walkę.
Mhm.
To jest bardzo duży game changer. To jest ryzykowne dla supporta, bo on będzie spóźniony na linii. Jeżeli to się nie wydarzy, to on przyjdzie na linię spóźniony o. Tam może, tam nawet mogą mu miniony zginąć. Jeden minion może mu tam zginąć, coś w tym stylu.
Mhm.
Ale naprawdę widziałem na streamkach, gdzieś tam pro playerów, na wyższym high, gdzieś tam na high elo, że jak to wyszło, czyli ten faktycznie support przewidział, że to się stanie, to tym wygrywał gierkę. Bo tu on wchodził, tu był double kill dla tej drużyny i oczywiście też przejęty red buff. Także tu było 2-0 plus jungler drugi level, a tu było 0-2 plus jungler pierwszy level. Jungler był useless przez całą grę, a nasz jungler był do przodu.
Aha.
Także to bym robił na postacie typu Graves, Olaf, szczególnie Graves. Bo na tym poziomie już Gravesy wiedzą, że to się robi, ok?
Mhm. No Lee Sina pewnie też, nie?
Na Lee Sina już mniej to się widuje, ale też można. To też jest zależne od tego, jaki jest top lanera top lanera.
Tak.
Czy ogólnie te 2 na 2 my wygrywamy. Dobra, wróćmy do tej gry.